W Starostwie Powiatowym w Kłodzku odbyła się druga część pierwszej sesji Rady Powiatu Kłodzkiego, podczas której wybierano władze powiatowe. Sesję poprowadził przewodniczący Rady Powiatu Dariusz Kłonowski.
Chciałem przede wszystkim podziękować radnym piątej kadencji Rady Powiatu Kłodzkiego za zaufanie, za to, że poparli moją kandydaturę w głosowaniu nad wyborem na przewodniczącego Rady Powiatu Kłodzkiego piątej kadencji. Ta ilość głosów uzyskanych 17 głosów jest dla mnie bardzo satysfakcjonująca. Czwarta kadencja to 13 mandatów Platformy Obywatelskiej, obecnie 11. Wynik nieco gorszy, no zaledwie o 2 mandaty. Biorąc pod uwagę sytuację w kraju, biorąc pod uwagę wydarzenia ostatnich lat, no i sprawowanie przez Platformę Obywatelską rządów w kraju, ten wynik uważamy za sukces. Ale z taką ilością samodzielne rządy byłyby niemożliwe. Przypomnę, 29-osobowy skład Rady, dlatego też zaproponowaliśmy szeroką współpracę, szeroką koalicję. I tak w tej koalicji rządzącej uczestniczy Sojusz Lewicy Demokratycznej, przypomnę 3 mandaty, oraz Porozumienie Samorządowe 3 mandaty. To daje nam stabilną większość. Oczywiście nie zamykamy nikomu drogi do wspierania dobrych decyzji dla mieszkańców powiatu kłodzkiego.
W trakcie obrad obecnej sesji Rady Powiatu wybrano w tajnym głosowaniu Prezydium Rady Powiatu oraz skład Zarządu Powiatu Kłodzkiego. Wiceprzewodniczącymi Rady Powiatu Kłodzkiego zostały Renata Wolan-Niemczyk z Platformy Obywatelskiej oraz Renata Dudek z Porozumienia Samorządowego. Starostą kłodzkim piątej kadencji ponownie został wybrany Maciej Awiżeń. Dzisiaj jest taka sytuacja, że został pan wybrany na starostę. Zaskoczony pan był taką decyzją?
Powiem tak, że oczekiwałem tej decyzji z niecierpliwością i trochę z drżeniem serca, aczkolwiek rozmowy na temat tego, kogo koalicja i kogo Platforma też wystawi jako ta zwycięska partia, która rzeczywiście wprowadziła najwięcej ilości radnych, no to były wcześniej. Zarząd powiatowy też desygnował moją osobę na to stanowisko i myślę, że jestem, no po pierwsze jestem wdzięczny radnym, że rzeczywiście pozwolą mi dalej pracować, bo ta kontynuacja pracy 4 lat wcześniej i teraz następne, mam nadzieję, 4 lata pozwoli na zrealizowanie wszystkich planów, które zaczęliśmy robić już w poprzedniej kadencji. No to po raz pierwszy się zdarza i chyba to jest dobra sytuacja, że rzeczywiście można kontynuować jako jeden starosta swoje działania z poprzedniej kadencji.
Wicestarostą powiatu kłodzkiego wybrano Małgorzatę Jędrzejczyk-Skrzypczyk.
Wysoka Rado, bardzo serdecznie dziękuję za okazane mi poparcie.
I obiecuję pracować rzetelnie, sumiennie i uczciwie dla naszego wspólnego dobra, jakim jest powiat kłodzki. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za zaufanie.
W tym dniu również wybrano etatowego członka zarządu powiatu kłodzkiego. Funkcję tę objął Piotr Marchewka, natomiast nieetatowymi członkami zarządu zostali Kazimierz Drożdż i Robert Duma. Wybierano również składy Komisji Rady Powiatu Kłodzkiego oraz przewodniczących tych komisji.
To znaczy widać, że uformowała się już koalicja Platformy Obywatelskiej, Porozumienia Samorządowego, Sojuszu Lewicy Demokratycznej i najprawdopodobniej Rozwoju i Partnerstwa. Rzeczywiście, jeśli chodzi o wybory, są one bardzo ważne. Ja z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim wyborcom, którzy w wyborach samorządowych poparli Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Mamy tutaj historyczny sukces, 10 mandatów. W klubie oczywiście będzie 9 osób.
W dalszym ciągu priorytetem powiatu kłodzkiego i zarządu będą drogi. Remonty, inwestycje drogowe. To są te rzeczy, których żaden przedsiębiorca nie zrobi. Nie chodzi o to, żeby konkurować z przedsiębiorcami, robiąc różne dziwne rzeczy. Chodzi o to, żeby zrobić to, czego sami przedsiębiorcy, sami mieszkańcy nie zrobią, czyli te drogi. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa oświata, pomoc społeczna. Oczywiście to są inwestycje, które już były przygotowywane, tak samo z EUWT, czyli współpracy transgranicznej polsko-czeskiej, jak i z RPO, czyli ze środków unijnych, które do dyspozycji są Urzędu Marszałkowskiego. Będziemy wspólnie realizować projekty razem z gminami. Już te rozmowy są toczone z poszczególnymi burmistrzami, aby udało się nam zrobić wspólne duże projekty. Teraz już skończyły się projekty na jedną gminę. To muszą być projekty większe, takie jak na przykład nasz projekt powiatowy e-Urząd, czyli urząd elektroniczny, w którym uczestniczy 11 gmin oprócz powiatu. I takie projekty będziemy starali się realizować.